Przypatrz się uważnie i pomyśl, który to projektant tak zaprojektował ten świat, że jego chwała i stworzenie odbija się w tym, co sam stworzył. Czy jest to wytworem jedynie ludzkich rąk? Czy zaprojektowała to jakaś niewidzialna, kosmiczna energia? Niczego nieświadomy, samoistny byt? Pomyśl i rozważ, kto mógł tak pięknie zaprojektować to, co widzisz tutaj. Kto jest tego przyczyną i sprawcą? Kto mógłby być tak piękny i mądry i tak pełen wiedzy, aby tak odmalowywać stworzenie w swoim stworzeniu? Bracie, pomyśl, jak piękny jest ten, który tworzy to wszystko w ten sposób.